Hej, witam Cię serdecznie w naszym dzisiejszym spotkaniu. Skoro nowy miesiąc, to czas na materiał poświęcony dywidendom. Dla wszystkich fanów tworzenia portfeli dywidendowych, szczególnie tych aktywnych, gdzie masz możliwość budowania swojego portfela na zasadzie dobierania spółek, które co miesiąc mogą Ci wypłacać tutaj właśnie dywidendę, czyli możesz tutaj budować swój pasywny dochód poprzez to, że przetrzymujesz w swoim portfelu właśnie akcje danej spółki. No to zapraszam na nasze dzisiejsze spotkanie, a jak zostajesz ze mną, pamiętaj oczywiście w formie podziękowania, wrzuć łapę w górę i komentarz. Dla wszystkich nowych widzów zapraszam do subskrypcji, dzwoneczka, jak materiał się spodoba i będziecie chcieli zostać ze mną na dłużej. A ja już przechodzę konkretnie do informacji, bo mamy nowy miesiąc, ale wiadomo, że już sezon dywidendowy dawno, dawno za nami, czyli mamy tego mało. Jakby Cię interesowały jakieś poprzednie, wcześniejsze materiały, bo wiadomo, że jeżeli ktoś jest świeży, to może mieć jakieś pytania, jakieś tematy mogą go nurtować, no to zapraszam Cię do playlist. Tam masz playlistę poświęconą właśnie dywidendom i spokojnie tutaj znajdziesz mnóstwo wśród dwudziestu siedmiu, to będzie dwudziesty ósmy film poświęcony dywidendom, to na pewno tutaj coś ciekawego dla siebie odnajdziesz. Podstawowa rzecz, gdzie aktualizuję dla Ciebie wszystkie materiały właśnie dotyczące dywidend, czyli aktualną listę możesz znaleźć na jak inwestować kropka com, dostęp do niej masz tutaj w prawym górnym rogu na kanale, klikasz sobie i otwierasz Ci od razu się portal i zakładka dywidenda, wchodzisz sobie tutaj i masz dostęp do aktualnego, aktualnej listy, która nas czeka w tym momencie, a pod spodem masz listę tego, co już jest historią, czyli jakie dywidendy zostały wypłacone w tym roku. Widzimy, że całkiem, całkiem jest tego nawet sporo. Będziemy to mieć bardzo fajny materiał podsumowujący ten rok, gdy będę robił taki materiał już w przyszłym roku, to myślę, że to będzie bardzo fajny, ciekawy kąsek. I zerknijmy teraz, co nas czeka ciekawego właśnie w tym najbliższym okresie, a jeżeli już na to patrzymy, to zobaczmy, jak w ogóle zachowają się spółki dywidendowe, bo jak wiesz, no niekoniecznie ktoś może chcieć otrzymać dywidendę, co po niektórzy rozgrywają po prostu aktywnie spółki dywidendowe i dlatego również na podsumowaniach sesji dziennej się im przyglądamy bacznie, bo nawet widzieliśmy ostatnio, jak Prolog tylko i wyłącznie tutaj puścił info, że chce wypłacić bardzo ciekawą, tłustą dywidendę, jak już jest dwucyfrowa, to spokojnie możemy tak powiedzieć. Od razu był wystrzał do góry, jakieś zebranie, czyli widzimy, że ta gra pod dywidendę jak najbardziej ma miejsce. Tutaj jest piątkowa sesja, zerknijmy sobie, najmocniej wtedy urosła Novita trzy czterdzieści dziewięć, na plusie delikatnym Mercor i Archicom, Żywiec bez zmian, to jest nowa spółka, która nam doszła, mamy tam pozytywną rekomendację że do wypłaty dywidendy, czekamy na zatwierdzenie i widzimy, że Prolog już spadł osiem procent, minus pięć Toya, M P L cztery siedemdziesiąt sześć czy Asbis dwa siedem jeden trzy, Transpol się przecenił dwa miliony dwieście Asbis, jeżeli chodzi o obroty i kurs poszczególnych spółek, no to za Żywiec trzeba za jedną akcję zapłacić czterysta osiemdziesiąt sześć złotych, Novitę sto trzydzieści trzy pięćdziesiąt, a najmniej za M P L dwa czterdzieści za jedną akcję, czy Transpol dwa osiemdziesiąt cztery. I tak to właśnie wygląda, jeżeli chodzi o spółki dywidendowe.
Czyli myślę, że dla każdego coś miłego się znajdzie i zerknijmy, bo te zmiany cen, to co obserwujemy, to obserwujemy nie tylko na podsumowaniach sesji pod kątem właśnie tego, czy ktoś rozgrywa i wygrzewa daną spółkę pod zbliżającą się dywidendę, ale również pod kątem tego, że wiadomo, że każda zmiana ceny powoduje nam zmianę stopy dywidendy, jeżeli jeszcze nie masz tych akcji w portfelu, to musisz to uwzględnić, tu masz tą odnośnie, masz tutaj adnotację oczywiście, która Ci tutaj mówię, bo stopa dywidendy, która jest tutaj ujmowana, jest wyliczana na pierwszą informację, jaka się pojawia, czyli najczęściej jest to, jest to rekomendacja zarządu odnośnie tego, że mają zamiar wypłacić właśnie dywidendę, czekamy wtedy na zatwierdzenie nawalnego i potem cały czas, jeżeli nie masz tej spółki w portfelu, musisz sobie przeliczać, e, przeliczyć ją po prostu od momentu e, swojego zakupu e, przez dywidendę akcji, która jest już określona i wtedy Ci wyjdzie swoja stopa dywidendy, to o tym warto pamiętać i właśnie dlatego potem warto obserwować i śledzić, tak jak my to robimy na podsumowaniach sesji dziennej, zmianę, jaka towarzyszy temu, ile możesz tak naprawdę wyciągnąć. I w zależności od tego, za ile uda Ci się nabyć daną spółkę, no to wyliczasz sobie stopę dywidendy aktualną dla Ciebie i to właśnie tutaj zrobimy na tym nagraniu, zobaczymy, co ciekawego się dzieje, ale zanim do tego, to przeliczmy i zerknijmy sobie w ogóle na statystyki płynące, bo tutaj prowadzę je dosyć dokładnie ostatnio, żebyśmy mogli przede wszystkim spotkać się w przyszłym roku na początku i dokonać podsumowania, bo przyszły rok może być bardzo, bardzo ciekawy pod kątem dywidend z racji tego, że w tym roku wiele spółek wstrzymało swoje zyski, e, przeznaczyli na kapitał zakładowy bądź na skup akcji własnych, co po niektórzy, jeżeli tam, gdzie mamy zatrzymane zyski, e, jeżeli spółka będzie chciała się podzielić właśnie z akcjonariuszami, to być może będziemy się spodziewać bardzo tłustych dywidend dwucyfrowych. Wiadomo już, że jakieś przebąkiwania są, że niestety banki stoją cały czas pod znakiem zapytania. Liczyliśmy, że przy tak, no w cudzysłowie oczywiście, atrakcyjnych kursach, przy zatrzymanych zyskach, które są potężne, dywidendy będą tłuste, bardzo konkretne i każdy będzie mógł sobie odbić to, że przetrzymuje te banki albo kupił je na danych poziomach. No ale niestety już jakieś przebąki, przebąkiwania są, że być może jednak warto zatrzymać te zyski, co oczywiście będzie bardzo negatywne, bo szczególnie te największe banki, również i P Z U do tego można zaliczyć, bo to jest również, jeżeli będzie negatywne zalecenie K N F odnośnie wypłaty dywidend, pewnie P Z U też zostanie tym dotknięte, to pamiętajmy, że one głównie są tutaj brane pod uwagę przez tutaj inwestorów długoterminowych, tworzących portfele emerytalne, długoterminowe, wieloletnie właśnie pod tym kątem, a niestety w tym roku już rozczarowały i w tym przyszłym roku również tak może to nastąpić, oby nie, bo wtedy to będzie naprawdę bardzo konkretna nagroda dla wszystkich cierpliwych. I zerknijmy sobie na statystyki. W tym momencie cały czas mamy obsunięcie, jak widzimy, warto przybliżyć, jak widzimy, dwadzieścia procent mniej spółek w tym roku podzieliło się z dywidendą. W październiku dwadzieścia siedem spółek i popatrz, to jest bardzo ciekawa, ciekawy tutaj poziom, bo mamy już od września wzrost ilości wypłaconych dywidend, bo dwadzieścia cztery się wypłaciło we wrześniu kontra dwadzieścia dwa w ubiegłym roku, dwadzieścia siedem kontra trzynaście w ubiegłym roku, czyli mamy przyrost prawie sto, ponad sto siedem procent i jedenaście z wypłaconych dywidend na razie w listopadzie, bo jeszcze oczywiście miesiąc nam trwa, jeszcze w każdym momencie jakaś spółka może się tutaj wychylić, że ona też chce wypłacić dywidendy i dlatego tutaj aktualizuję to na bieżąco, abyś miał to, do tego dostęp, na jak inwestować. Kombi mamy sto dwadzieścia procent wzrostu, zobaczymy, czym nas zaskoczy grudzień i być może nawet tu nam to się wszystko zmniejszy, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale na pewno wygląda to dosyć ciekawie i będzie bardzo fajną bazą porównawczą już kontra dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego. Zobaczymy, czy będziemy mieć przyrost. Ewidentnie zobaczymy wtedy, czy firmy się boją, czy przedsiębiorstwa chcą się dzielić zyskiem, czy nie, czy mamy spadek jeszcze tych firm, jeżeli chodzi o wypłatę dywidend, bo tak jak ja zawsze powtarzam, dla mnie skup akcji własnych to żadna nagroda dla, te, dla kogoś, kto przetrzymuje długoterminowe akcje. Jeżeli ma być dywidenda i ma być podzielenie się zyskiem, to ma być ona wypłacona. Zwłoka, przypominam, ma być jak najkrótsza, najlepiej o, proszę. C D A przepięknie, jeden dzień i tak ma być. Jeden dzień do tygodnia to dla mnie jest optimum. Jak ktoś chce się dzielić tutaj w takim horyzoncie czasowym, no to po co? Podejmuje się decyzję, zatwierdza się wypłatę dywidendy, no to trzeba się z nią podzielić. Każdy już inwestor wtedy otrzymuje ją na swoje konto i może z nią zrobić, co mu się żywnie podoba, czy zainwestować, czy wypłacić i przeznaczyć na jakieś swoje cele. A tak to trzeba czekać, aż w końcu ten czas, ten dzień nadejdzie i zobaczysz te środki na swoim rachunku. Czyli im krótsza zwłoka, jak dla mnie, dlatego to liczę, bo dla mnie to jest po prostu istotne, a dla Ciebie to może być po prostu tylko i wyłącznie ciekawostka. I lecimy teraz z tym, co się wypłaciło w październiku. Zobaczmy sobie pod względem październikowym. Mieliśmy jakichś rekordzistów. Zobaczmy. Jeżeli chodzi o październik, to bardzo ładnie wyszła tak, Pragma F A. Tam było trzynaście, trzydzieści sześć procent, dziesięć procent, potem był Introl, oczywiście w momencie ogłoszenia, w zależności od tego, kto kupił, no to będzie miał inny poziom. Novita bardzo ładnie wypłaciła osiem sześćdziesiąt jeden, osiem dwadzieścia sześć, również Torpol, Develia osiem pięćdziesiąt dwa, czyli widzimy, że te wzrosty, te dywidendy były naprawdę bardzo ciekawe, tym bardziej, że pamiętajmy, że tutaj nie ma w ogóle praktycznie oprocentowania na kontach oszczędnościowych czy też lokatach, jest to bardzo mizerne, czyli jeżeli ktoś szuka jakiejś alternatywy dla swoich oszczędności i jest w stanie ponieść ryzyko, jakie się wiąże z uczestnictwem i swoją obecnością na rynku kapitałowym, no bo ono istnieje i to też trzeba pamiętać o tym, trzeba o tym mówić. To nie jest tak, że sobie kupisz akcję i tutaj cena nie będzie się zmieniać, no bo ty kupujesz ją z zamysłem dywidendy. No to tak to nie działa. On co, co, co najwyżej może ci się zmienić tutaj stopa dywidendy w zależności od ceny. I kolejne spółki, czyli widzimy, że po-, mamy dwóch rekordzistów i to chyba bardzo ładnie, zresztą jak będziemy podsumować rok, to będzie to bardzo ładnie również widać. I zerknijmy sobie również pod kątem tego, co się dzieje w listopadzie, co nam już się wypłaciło, bo też są tacy śmiałkowie, nawet mamy cząstkowiczów. Popatrzmy.
I zerknijmy sobie, jak to wygląda. I widzimy, że największą, najwięcej podzielił się z zyskiem CityServe siedem czterdzieści sześć, dwudziesty ósmy jest dzień wypłaty dywidendy, bo już tutaj chodzi o to, że na, nie załapiemy się już na tą dywidendę, dlatego tak to tutaj sortuję. Potem Kenty mamy, które się podzieli też bardzo ciekawą dywidendą. Druga rata będzie czwartego listopada. Carvitamin dziesiąty, jedenasty wypłata, czyli już bardzo blisko. Potem mamy Talex cztery dziewięćdziesiąt dwa, również ciekawie w momencie ogłoszenia trzeci listopad już był wypłacony, siedemnasty jedenasty był, jak widzimy tutaj, trzy dziewięćdziesiąt osiem Ambra, potem Biogent, Grodno, Sopharma, Pasus czy Efekt, to są te spółki, które dzielą się zyskami ze swoimi akcjonariuszami w tym miesiącu, czyli bardzo, bardzo ładnie to wygląda. I zerknijmy właśnie w tym momencie, co nas jeszcze czeka, tak żeby ten materiał był konkretny, krótki w miarę, bo wiadomo, mamy tego mało, nie ma co przedłużać zbędnie. Zerknijmy sobie, co na co jeszcze możemy się załapać, bo grudzień nas w tym momencie nie interesuje. Widzimy jeszcze, jako ciekawostkę mogę Ci podać, bo możesz zerknąć sobie na portal, ile ich jest, że jeszcze mamy na okazję załapać się na dziewięć spółek, które dadzą nam szansę uczestniczyć w tym podziale zysku i tej dywidendzie, którą tutaj obserwujemy, czyli jeszcze jest taka możliwość i zerknijmy sobie na list-, na listopad. I w tym momencie zostały nam dokładnie trzy spółki, czyli każdy może sobie wybrać, co mu tak naprawdę odpowiada. Widzimy, że Archicom został, bo dzień dywidendy jest dwudziestego, dwudziestego czwartego M P L i Toya również dwudziestego czwartego odpowiednio tutaj masz dzień wypłaty, czyli najładniejsza dywidenda w tym momencie. Zobaczmy, gdzie się znajduje, bo tutaj mamy to przesortowane i popatrzmy. Najmocniejszą dywidendę w tym momencie wypłaca Archicom, to jest na cenę z piątku trzynaście przecinek trzydzieści dwa procent, czyli bardzo ładnie mamy spadek do, od momentu ogłoszenia, że dywidenda, e, z zamiarem wypłaty dywidendy, spadek o jeden procent. Za to wzrost o jeden procent mamy na T O I, bo cena tam spadła i właśnie to jest to, o czym mówiłem. Jeżeli cena nam spada, no to wiadomo, że dywidenda rośnie, jeżeli jeszcze oczywiście nie masz akcji w portfelu, a odwrotnie, jeżeli cena rośnie, no to wiadomo, że dywidenda będzie spadać i dlatego też obserwujemy to na podsumowaniach sesji dziennej, dlatego to jest takie istotne, żeby po prostu o tym wiedzieć i zwracać na to uwagę. I mamy jedenaście procent na T O I, czyli to jest bardzo ładna dywidenda, wręcz bym powiedział, że jak na obecne możliwości systemu, jaki daje nam po prostu jakieś ochłapy, albo są zero oprocentowane konta, albo tam ile, jedna setna chyba to czasami widzimy w tych rankingach, no to jest jakiś po prostu kosmos i żart. jedenaście czterdzieści trzy, a jeszcze jak stopy obniżą nam w grudniu, chociaż nie wiemy, co zrobią, jeżeli by doszło do czegoś takiego, no to jeszcze jakby wprowadzili jakieś ujemne, no to na pewno już się nie zarobi nic, a wręcz za przynoszenie pieniędzy do banku będziesz jeszcze pewnie ponosił jakieś dodatkowe opłaty, będziesz dopłacał za to, że ktoś będzie tutaj przytrzymywał twoje oszczędności i wcale bym się nie zdziwił, jakbyśmy doczekali takiego czasu. jedenaście czterdzieści trzy na T O I, czyli bardzo ładny i wzrost o jeden procent, bo w dniu ogłoszenia to było dziesięć procent, czyli widzimy, że Toya również atrakcyjnie wygląda pod kątem dywidendy. No i M P L również mamy tutaj delikatną, delikatne obsunięcie, zaledwie o osiem setnych, tak jak widzimy, tylko osiem setnych, cztery i pół cztery pięćdziesiąt osiem dokładnie stopa dywidendy przy kursie z piątku dwa czterdzieści, czyli widzimy, że cały czas jest to bardzo atrakcyjny poziom, o wiele lepszy niż poszczególne niż właśnie wspomniane wcześniej konta oszczędnościowe czy lokaty, no ale oczywiście z uwzględnieniem odpowiedniego wysokiego ryzyka, bo jeżeli ktoś nie akceptuje absolutnie ryzyka, nie interesuje go to, nie zwraca uwagi na inflację, nie obchodzi go to, chce mieć po prostu święty spokój, no to musi się pogodzić z tym, że jedną setną dostanie na takim koncie, no i trzeba z tym żyć. I zerknijmy sobie, jak teraz będą się przede wszystkim teraz co można zrobić, to odpalić sobie te spółki, jeżeli też ktoś aktywnie rozgrywa przede wszystkim portfel dywidendowy, no i zobaczyć, jak to wygląda na wykresie, zerknąć sobie na poszczególne tutaj horyzonty czasowe, interwały, w zależności od tego, jaka rozpiętość czasu Cię interesuje i na jak długo przede wszystkim chcesz zakupić taką spółkę i zadecydować, czy właśnie Toya jest dla Ciebie, czy Archicom jest dla Ciebie, czy M P L jest dla Ciebie, bo pamiętajmy, że e, takie spółki, które również wypłacają dywidendę, podlegają tym samym mechanizmom rynkowym jak każda inna spółka. Czyli jeżeli mamy euforię na rynku, to wiadomo, że te spółki będą rosły, poprzez to spada nam wtedy stopa dywidendy, a jak będziemy mieć strach, panikę, szkodnik będzie szalał, będą lockdowny, będą zamykania gospodarek, będzie bardzo negatywny sentyment, będą szły niepokojące informacje ze Stanów Zjednoczonych, to wiadomo, że rynki w całej Europie będą na tym mocno cierpieć i przez to również rozleje się to na nasze G P W, gdzie te spółki również wypłacające dywidendę, po prostu ich kurs będzie spadał, ale to właśnie wtedy będzie działać pozytywnie dla tych, którzy jeszcze nie kupili tych akcji wcześniej, bo dzięki temu stopa dywidendy będzie wyższa. I tak to właśnie wygląda. Prosty mechanizm, bardzo prosty, trzeba rozumieć tą zależność. Dzięki temu można budować skutecznie swój portfel dywidendowy. Mam nadzieję, że temat był dla Ciebie oczywiście pomocny. Daj znać przede wszystkim w komentarzu, czy tworzysz swoje portfele dywidendowe, czy budujesz, czy interesuje Cię w ten sposób taka dywersyfikacja, nazwijmy, swojego portfela, że część inwestujesz aktywnie, zarządzasz tym portfelem, dobierasz spółki, mieszasz nimi, być może nawet jesteś jakimś szybkim graczem i rozgrywasz spółki w bardzo szybkim tutaj interwale i horyzoncie czasowym, a być może też tutaj w ramach właśnie innego podejścia masz osobne rachunki przeznaczone pod to, żeby rozgrywać spółki dywidendowe, tak więc pochwal się tym, chciałbym poznać Twoją opinię, Twoje zdanie, czy mamy tutaj wśród widzów również takie, takich inwestorów, którzy spokojnie sobie rozgrywają i budują te portfele w celach otrzymywania dochodu pasywnego płynącego z giełdy. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymam kciuki za Twoje wyniki i trzymaj się, hej!